Trzecie wejście live, kierunek Walencja. Henryk, ale emocje, bo jest mocne bieganie.
Ale no niesamowicie. E, może, może będziemy tutaj, tak jak mówiłeś, e, świadkami e, pobicia rekordu świata. Bardzo mocny bieg. E, przede wszystkim dwaj zawodnicy, Sisay Lemma i Dawid Wolde, to e, dwaj Etiopczycy, którzy bardzo mocno pracują, żeby ten rekord pobiec. Na trzydziestym kilometrze godzina dwadzieścia sześć zero cztery, to było dwadzieścia sekund zapasu, dokładnie.
Szybciej niż Kiptum, niż Kiptum, który bił w, w Chicago rekord świata.
A z takich ciekawostek Sisay Lemma to jest zawodnik, który w dwa tysiące trzynastym wygrywał Orlen Warsaw Marathon. No, biegłem tam z nim razem, ale niestety jako, znaczy, jak, jak to się śmiałeś, jak do, jako dobry gospodarz pozwoliłem mu wygrać. Wtedy kontuzja na, na trzydziestym kilometrze mnie wyeliminowała, no ale mamy taki mały akcent tutaj e, polski, no bo przecież zawodnik, który wygrywał e, najlepszy, najszybszy polski maraton, bo Orlen Warsaw Marathon do tej pory jest najszybszym maratonem e, na polskiej ziemi.
E, Tak, wtedy Sisay, Sisay pobiegł dwa zero dziewięć.
Był, bo już go nie ma.
Lemma wygrał także maraton w Londynie dwa lata temu.
Ale popatrz, odpalił. Odpalił teraz i próbuje uciekać.
Lemma odpalił, obok niego jest Kandie, czyli były rekordzista świata w półmaratonie, który ten rekord osiągnął w Walencji, i Dawid Wolte, który był bardzo dobrym tysiąc pięćset metrowcem, tak? Millerem bardzo dobrym, więc jeżeli chłopaki zostawią wszystko do rozegrania na finiszu, to on ze swoim zapasem prędkości może ich pogonić.
Ile? Tak, tak myślisz, że tutaj dojdzie do jakiegoś takiego finiszu na końcówkę? Ja widzę, że to już tak tam jest bardzo mocno e, szachowane. Już zawodnicy próbują teraz e, e, jak gdyby rozerwać e, tą trójkę, która, która została. E, kobiety trochę zwolniły, e, ale cały czas bardzo e, mocne tempo Ajany. E,
Pamiętaj, że nieważne, że Ajana zwolniła, chociaż bardzo życzymy jej rekordu trasy, ważne, że nasze panie lecą na rekord Polski. To nie tylko Ola Lisowska, ale także Ola Brzezińska, Angelika Mach i Iwona Bernardelli.
dokładnie. Jędrzej Mach.
One wszystkie na połówce były w, w czasie na rekord Polski.
Cały czas. Dokładnie, cały czas trzymają bardzo mocne tempo. Na trzydziestym kilometrze będziemy mogli coś więcej powiedzieć, bo tak jak mówimy, no zabawa zaczyna się od trzydziestego kilometra. No ale jak widzimy, ta zabawa dla, dla trzech Czołowych zawodników właśnie się rozpoczęła i, i tutaj zaczną być rozdawane te szachy, bo tak naprawdę mm, o zwycięstwie myśli się już na tym trzydziestym kilometrze. Co zrobić, jakie ruchy wykonać, czy przyspieszyć teraz, czy za chwilę. Tutaj jeżeli chodzi o zawodniczki, chyba widzimy, że któraś próbuje uciekać.
Ucieka Degefa, która trzyma się zająca. To wygląda w ogóle tak, jakby nagle było zerwanie tempa. Z tyłu trzyma się Ayana. Co ciekawe, Degefa to chyba bardzo skromna i nieśmiała zawodniczka, bo na konferencji prasowej praktycznie nie chciała za bardzo opowiadać. Natomiast no, widać, że na trasie kompletnie nie jest skromna i idzie mocno.
Bardzo, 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 całkowicie bardzo możliwe, że, że po prostu gdzieś była jakaś informacja od niej, że chce biec szybciej i jeden z pacemakerów po prostu odłączył się i, i, i przyspieszył, ale widzę, że Ayana do niej gdzieś próbuje dołączyć. Nie sądzę, żeby tak łatwo oddała zwycięstwo, na pewno będzie walczyła, chociaż ten zryw był dość mocny, nie? To takie było troszkę, kurczę, wręcz imponujące.
Zryw był dość mocny i tu widzimy, że zaczynają doganiać wolniejszych panów z elity, czyli to jest naprawdę teraz, chociaż patrz, Ayana, Ayana zostaje i ciężko będzie jej skleić, jeżeli puści Degefę.
To co tak. Odpuś- odpuściła Jana, tak, tak. No ona bardzo wygląda tutaj, Degefa. Myślę, że, że to nie od parady był, było narzucenie tego tempa, było pogonienie tego pacemakera, żeby biegł szybciej. Myślę, że też takie wytyczne były od organizatora. Zazwyczaj tak jest, że zawodniczka, która się czuje lepiej, która chce biec szybciej, może zerwać tego pacemakera, choć zobacz, jaka duża grupa biegnie za Janą. No tu cały czas myślę, że, że, że tak, te, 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 ta gra między tymi dwoma zawodniczkami jeszcze, jeszcze nie jest zakończona. Ja, całe, ja mocno trzymam kciuki za Janę. Pamiętam, jak ona biegała dziesięć i pięć tysięcy metrów mocno. Wiem, że to jest bardzo mocna zawodniczka, która tutaj no, może naprawdę powalczyć o zwycięstwo. Widzimy Lemę, który, o ile się nie mylę,
Lema zaczyna uciekać swoim przeciwnikom, wypracował już sobie kilkanaście metrów przewagi.
uciekać. Tak.
Jeżeli teraz Wolde nie będzie umiał utrzymać jego pleców, to tak naprawdę no,
Nie no, rozrywa się, rozrywa się to wszystko. Czyli no widzimy, że, że tak,
Lema po zwycięstwie w Warszawie i w Londynie chce teraz wygrać w Walencji.
tak. Zreflektował się, zreflektował się i, my, i, i chciałby pobiec, e, słuchaj, e, wy, wygrać Walencję i pobiec e, rekord e, świata. Więc e, bardzo fajnie. Zobacz, minus pięćdziesiąt dwa, panie kolego. Na trzydziestym piątym.
Minus pięćdziesiąt dwa, czyli robi dokładnie to samo, co robił Kiptum, z którego wszyscy nie dowierzali, jak on potrafił przyspieszać, a tu Sisay Lemma przyspiesza ponownie. Ja bym nie chciał kompletnie wchodzić w twój mocny temat, czyli buty, ale on biegnie w tych samych butach, w których padł rekord świata kobiet w Berlinie.
Jeszcze się okaże, że coś jest w tych butach.
No może, oby nie. O. <laughs> Słuchaj, e, tutaj coś się dzieje.
Ale nie, mamy, mamy jednak, tam był korektę czasu, jest już wolniej o dziewiętnaście sekund od rekordu świata.
Nie, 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 coś, korektę. Tak, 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 tak. Ale zobacz, ale zobacz, ale zobacz, przed chwilą było, po, e, <laughs> nie, troszeczkę im się tutaj jednak, e, troszeczkę się e, jak gdyby realizatorowi e, pomyliło coś, bo pokazał, że jest na minus pięćdziesiąt sekund, czyli pięćdziesiąt sekund szybciej od rekordu świata, aż nikt się nie chciał uwierzyć, że aż tak, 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 tak by zrobił taką e, jak gdyby przewagę.
Tak, przed chwilą było na zielono. Tak, ale na pewno leci na rekord trasy solidny.
E, teraz już pokazywał. Tak.
Jeżeli będzie umiał jeszcze przyspieszyć, no Kiptum przyspieszał. Tutaj przypominam cały czas, że teoretycznie powinno wiać lekko w plecy i widzimy po flagach na mecie, że w plecy wiać będzie, więc będzie miał łatwo.
No i powiem ci, i powiem ci w tym momencie, że Sisay Lemma wypracował sobie już bardzo dużą przewagę i chyba jakieś nieszczęście straszne by tutaj musiało wystąpić, żeby ten zawodnik odpuścił, bo e, wiadomo, że jak już, jak już prowadzisz, jak już biegniesz, jak już starasz się o to zwycięstwo i to zwycięstwo wręcz czujesz, e, no to, to, to tej energii jest dużo, dużo więcej. E, no i przede wszystkim e, Etiopczyk jest już blisko mety, więc, e, więc tutaj e, gdzieś, gdzieś na pewno to będzie go pchało e, do przodu. Jeżeli chodzi o wiatr, Bartek, ja patrzę na flagi, wiatru nie ma generalnie praktycznie. Są jakieś takie lekkie podmuchy, ciężko powiedzieć, żeby to w czymkolwiek pomagało, może trochę, ale tutaj na pewno nie jest to tak, że, że jakoś będzie ich pchało do mety.
Lemma, jak na niego popatrzysz, to no nie biegnie takim pięknym, długim krokiem jak Cheptegei, ale biegnie siłowy i no widzimy, że siła chyba wygrywa dzisiaj z lekkością i pięknym krokiem.
Nie, to jest zawodnik, tak, siłowy, tak, tak. No na pewno tak, chociaż trasa właśnie dla zawodników, którzy biegają e, takim krokiem, e, no lekkim, dużym wahadłem, no ale jest to oczywiście bardzo dobry zawodnik i, i rozgrywa ten maraton na swoją korzyść. Jestem ciekawy, jak tam nasi, czy masz jakieś informacje, jak wygląda?
Wiesz co, no jestem również ciekawy, bo oczywiście minął półmetek maratonu w Walencji i minęła już również dobra passa aplikacji maratonu w Walencji i e, wygląda na to, jakby wszyscy stanęli po połówce, e, ale to słuchaj, my sobie poradzimy bez aplikacji, bo będziemy widzieć to wszystko na żywo, siedząc obok, e, obok mety.
<laughs> Okej.
Widzimy także, że Woldu próbuje gonić Lemmę.
Tak.
Woldu ma okulary, nie widać po nim wtedy na twarzy aż takiego dużego zmęczenia, no bo Lemma przyzna, że no widać już po nim trudy tego biegu.
Jako... Tak, tak, widać, jako trzeci powinien biec w tym momencie Kenijczyk Candy i on gdzieś tam chyba już się zgubił, chociaż tak nam pokazuje troszeczkę realizator, mógłby rzucić, e, troszeczkę odwrócić kamerę i wtedy wszystko byśmy widzieli. E, Ciężko w tym momencie powiedzieć, czy, czy, czy Woldu jeszcze, jeszcze będzie, e, jeszcze podejmie walkę o to pierwsze miejsce. No my głównie, powiem ci szczerze, wszystko fajnie, tylko ja bym chciał wiedzieć, jak biegną kobiety.
Tu Kuba Remisz potwierdza, że realizator tam na, pro, na początku pokazywał te pięćdziesiąt sekund przewagi nad rekordem trasy, a później straty do rekordu świata.
Plus dziewiętnaście, tak? Także to tutaj
Tak, no Lemma nie wygląda na człowieka, który mógł, mógłby dać taki zryw jak Kiptum w Chicago, no ale w ogóle, wiesz co, my musimy się skarcić, bo ja tu narzekam, że chłop biegnie na dwa zero jeden, że to jest troszkę wolno i ciężko.
trochę, trochę przesadzasz. <laughs> Zdecydowanie przesadzasz.
Tak, strasznie nas rozpieś-, rozpieścili biegacze w ostatnich latach.
Ten rzut kamery, który jest w tym momencie, pokazuje, że Ayana została chyba, o ile się nie mylę, chociaż jest bardzo wąski rzut tej kamery i nie widzimy, jak sytuacja wygląda.
Ayana została, niestety, to trochę... Tak, została, ale liderka biegnie z, w towarzystwie mężczyzn, chociaż jest, jest Ayana, Ayana trzyma się jeszcze.
Nie, jest jeszcze, nie, jest, jest Ayana. Także tutaj jeszcze, tutaj jest jeszcze wszystko możliwe, trzyma się, choć puściła dosłownie liderkę o może dziesięć metrów, to jest bardzo mała przewaga. Problem jest taki, że zaczyna puszczać tą grupę, czyli jeżeli zostanie sama, to może mieć duży problem. Ja myślę, że przy takiej zawodniczce jak Ayana w ogóle powinien jakiś taki personalny pacemaker biegać. To trochę tak wygląda, jeżeli chodzi o bieg kobiet, że no jednak o te kobiety organizator trochę bardziej dba, trochę je bardziej dopieszcza, to jest całkowicie normalne.
No jestem zdziwiony, że Zen Running nikt nie wystawił zawodnika, który poprowadziłby jej specjalnie bieg.
No właśnie.
I pole, polegają tylko na pacemakerze zapewnionym przez organizatora. Jest to trochę dziwne, ale może uznali, że Ayana jest tak mocna, że sobie poradzi bez swojego kolegi z drużyny.
Całkiem, całkiem możliwe, a Sisay Lemma ma dość mocną przewagę i tą przewagę e, utrzymuje na drugim miejscu e, kolega reprezentacyjny Dawid Wolde, który, który stara się e, dogonić e, Lemę. No myślę, że to będzie bardzo ciężkie. E, jak widzimy tutaj na ekranie dwie godziny trzy minuty trzydzieści sześć sekund, czyli no, zawodnik, który jak najbardziej tutaj mógł myśleć o, o, o pobieganiu rekordu trasy na tak, na tak szybkich ulicach. To jest, to jest myślę, że dla niego dzisiaj, dzisiaj osiągnie na pewno rekord życiowy.
Co ciekawe, Lemma był, jak widzieliśmy, drugi w tym roku w Pradze. W Pradze, która ma dosyć trudną trasę. Tam jest trochę podbiegów, jest dużo kostki brukowej, więc dla Lemmy teraz jak biegnie po płaskim i równym asfalcie, to musi się czuć bardzo komfortowo.
Tak. Tak, to, to, to wieje, to wiatr mu wieje cały czas w plecy, słuchaj, możliwe.
Tak.
Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o Pragę, to, to no na pewno to, że on biega tak siłowo, że, bo zobacz, on jest mocno obudowany mięśniowo, to jest bardzo mocny fizycznie zawodnik, no to takie maratony na, na, na pewno są dla niego może nie, że dobre, ale łatwiej mu jest je pokonywać niż, niż zawodnikom biegnącym takim długim wahadłem i takim lekkim stylem biegu.
E, powiem ci, że wiem, co czuła czasem moja żona, której padała aplikacja, gdy ja biegałem maraton i się martwiła, czy ja jeszcze biegnę, czy nie.
No nie, ja w ogóle nie chcę się denerwować, nawet nie dotykam mojego telefonu, bo jak widzę, jak ty tutaj e, próbujesz cokolwiek zrobić, a nic się nie da zrobić.
Praktycznie wszyscy zostali na dwudziestym pierwszym kilometrze, ale wiemy, że jest zupełnie inaczej, więc skupimy się na tym, co pokazuje realizator, a realizator
Ale wiesz, dostawaliśmy informację wcześniej już, że ta aplikacja i mamy teraz, zobacz, Ayana zostaje trochę z tyłu.
A Jana zostaje z tyłu, no i nie oszukujmy się, biegnie ciężko.
E, tak, tak.
Z
Widać, że tu jest jakiś kryzys, tak, że, że, że będzie, że będzie jej ciężko tutaj powalczyć o zwycięstwo, choć może jeszcze się odbije.
Ayana w ogóle, gdy zdobywała złoty medal olimpijski w Rio, mogła wymazać taki dosyć brzydki rozdział w historii polskiego kobiecego biegania na dziesięć tysięcy metrów. Ona wtedy pobiła również rekord świata, który wcześniej należał do Chinek, które, jak wszyscy wiedzieli sprzed paru lat, no tam był duży problem dopingowy, ale ich nie złapali i Ayana wymazała.
Tak, tak. Wspomagały się z zupą z żółwia, tak?
Tak, i Ayana wymazała te, te wyniki z tabel historycznych, więc zrobiła dużo, dużo dobrego. Miejmy nadzieję, że teraz jeszcze znajdzie odrobinę sił, żeby, żeby dogonić liderkę.
Zobacz, po, powiem ci, że dobrze Lema wygląda, dobrze, pewnie na tym zbliżeniu kamery. On pracuje mocno, bo wiadomo, że to jest już bieganie bardzo, bardzo e, mocne, bardzo szybkie, ale, ale Lema naprawdę dobrze wygląda, pewnie. I ja myślę, że to on tutaj tak, dokładnie, trzyma to tempo, trzyma rytm, nie, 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 nie widać po nim jakichś wielkich kryzysów, patrzy na zegarek, więc on sprawdza.
Siłowo, ale rytmicznie, nie?
E, myślę, że, że, że dość pewny jest siebie.
Nie.
Błażej tutaj przyszedł, nam może rzuci jakąś e, świeżą e, dawkę informacji, może jemu aplikacja gdzieś tam bliżej
Tak, yy, my gadamy do telefonu, ale do kamery, przepraszam, ale mamy również ludzi, którzy próbują nas tu wspomóc informacjami z trasy, bo no, aplikacja nas kompletnie nie wspomaga.
wspomagają nas tutaj.
Zostało około dziesięć do jedenastu minut do, do momentu, aż pierwszy zawodnik wbiegnie na błękitny dywan przy, przy mecie. Możemy powiedzieć z całą, z dużą dawką pewności, że będzie to Sisay Lemma, o ile no, nie wydarzy się jakaś tragedia.
Tak, tak. Wolde, Wolde tak wygląda, tak szczerze mówiąc, jakby się już pogodził. Zobacz, ten rytm jego biegu, on gorzej wygląda niż, niż Sisay Lema. Widać po nim to zmęczenie, ten trud tego biegu, więc myślę, że, że Sisay Lema utrzyma prowadzenie do końca.
No i będziemy świadkami fajnego wyniku. Jestem ciekawy, jaki, jak, jaki czas obstawiasz na mecie mniej więcej?
O Sisay chyba też się zastanawia, bo spogląda na zegarek, zegarek jaki czas.
Myślę, że on się tak zastanawia tak samo jak my, nie? Nad tym w ogóle, <laughs> co się tutaj dzieje, nie? Jeżeli chodzi o, o elektronikę.
Może być to wynik bliski złamania dwa zero jeden, jeżeli cho-, jeżeli wcześniejsze pomiary z, z trzydziestego piątego kilometra były, został, zostało tempo utrzymane, no to zawodnik biegnie na wynik w okolicach dwa zero jeden zero zero, czyli no na drugi wynik w historii.
Tak. Hmm. W historii, tak, ale ciężko nam powiedzieć, wiesz, bo te wahania tutaj, to co pokazuje organizator, są bardzo duże. E, bardzo duża przewaga już w tym momencie, tak jak mus-, e, mówiłem, Wolde już odpuścił, e, biegnie swoim tempem do mety, a zdecydowanie po zwycięstwo e, zdąża Sisay Lemma, e, on już tego nie odda, to już jest bardzo blisko, e, także, także no, no nie wierzę, że, że już teraz e, coś, coś się wydarzy, to jest bardzo doświadczone, a widzimy Woldu, który, który biegnie tutaj e, z tyłu za e, Sisay Lemą i, ten, i tutaj już widać to zmęczenie, widać już jakiś kryzys e, dość mocny, on odpuścił, więc, e, więc no, zwycięzcę raczej mamy pewnego.
E, Wiemy też, że Aleksandra Brzezińska na trzydziestym kilometrze była w-, po godzinie czterdziestu trzech minutach i pięćdziesięciu sekundach, czyli dalej tempo jest naprawdę świetnie utrzymane i dziewczyny idą na, no na pewno na minimum olimpijskie, ale wydaje mi się, że tu jeszcze o coś więcej toczy się walka. Sisay Lemma wbiega już tak naprawdę na ostatnie metry biegu. Na mecie zbiera się coraz więcej kibiców. Most, z którego startowali zawodnicy, jest teraz oblężony przez kibiców. Trybuny są wypełnione co do ostatniego miejsca, bo tu może paść naprawdę solidny wynik.
Tak. E, I widać, że na tej, na tej strefie startu, na, na moście, z którego startowali również kibice, e, znaczy zawodnicy, jest pełno kibiców, więc tutaj mamy w tym momencie tłumy obok siebie, no naprawdę super. Jeżeli prawdą jest, co pokazuje, co pokazuje nam realizator, to na trzydziestym piątym kilometrze mamy tutaj stratę minuta czternaście do rekordu. O, strasznie słabo nam tutaj to widać. Słonko nam świeci, w tym momencie odwróciło się na telebim. Nie wiem, Ajany tu już chyba nie ma w czołówce.
Ajana odpadła, ale to nie jest kwestia bardzo mocnego tempa, bo widzimy, że Degefa traci do rekordu trasy. Po prostu panie mogły przeszarżować na pierwszej części dystansu.
Tak myślę, biegły bardzo mocno, nie ma tutaj Ajany już w tej grupie, ona już odpuściła. Degefa to zawodniczka, która na liście startowej była z trzecim czasem, czyli z drugim tak naprawdę, jeżeli chodzi o, o start zawodniczek, bo przypominam, że pierwszej zawodniczki Gemeczu nie było ze względu na aferę dopingową, więc Więc Degefa jak najbardziej tutaj mogła myśleć o zwycięstwie.
Realizator pokazuje także zawodniczkę z Hiszpanii, która wciąż powinna biec na, na rekord kraju. Mam nadzieję, że również razem z Hiszpanami będziemy się cieszyć z krajowych rekordów już za kilkadziesiąt minut.
Tak, ale ona, ona biegła bardzo mocno na początku, tak? W granicach ten rekord, znaczy śrubowała, powiedzmy, chciała śrubować ten rekord na praktycznie dwa czternaście, więc tutaj, więc tutaj e, jak to wygląda? jeden czterdzieści dwadzieścia siedem. Przepraszamy za te nasze wychylenia się, ale
Biegnie o, biegnie o trzy i pół minuty szybciej od rekordu kraju, także no, to jest naprawdę solidne bieganie, dogania wolniejszych zawodników subelity, więc Hiszpanka naprawdę mocny wynik wykręci, chociaż ja chyba tam pomyliłem te wyliczenia i to nie jest na dwa czternaście, tylko na dwa dwadzieścia parę, ale dalej na genialny wynik.
kraju, tak, tak. Słuchajcie, my Okej, my czekamy na Sisay Lemę, który pewnie kroczy e, do mety. E, no, mamy godzinę pięćdziesiąt pięć biegu, więc on tutaj za chwilę e, powinien się zameldować. E, atmosfera coraz e, bardziej gorąca na mecie, na ty, w tej strefie mety. Bardzo dużo kibiców. E, widzimy, że Sisay Lema już zdecydowanie e, prowadzi. Nie widać tam Dawida Wolde, za nim e, kolegi z reprezentacji. E, rekordy życiowe, przypomnę tych, tych dwóch zawodników, Sisay Lema dwie godziny trzy minuty i trzydzieści sześć sekund, Dawid Wolde dwie godziny cztery minuty i dwadzieścia siedem sekund, a jako trzeci powinien biec Kenijczyk Kibot Kendi, który ma rekord życiowy dwa trzynaście czterdzieści trzy. To dość ciekawy rekord, jeżeli chodzi o, o tutaj, no i popatrz, tutaj znowu coś się dzieje, tak?
E, tak, pokazuje, realizator pokazuje, że Sisay Lemma biegnie na rekord trasy, czterdzieści kilometrów, godzina pięćdziesiąt pięć trzydzieści osiem, to jest dwadzieścia sześć sekund zapasu do rekordu Kiptuma z zeszłego roku i tak naprawdę ciężko sobie wyobrazić, żeby zawodnik tej klasy z tak dużym doświadczeniem roztrwonił dwadzieścia sześć sekund na ostatnich dwóch kilometrach.
Sądzę, że nie, on już cierpi, teraz włączyło się cierpienie, zobacz na jego twarz, on już naprawdę cierpi, no ale to jest normalne, to jest końcówka, ale on wie, że już jest bardzo blisko, tam na pewno ma informację, proszę zobaczyć, że tam z boku jedzie, o, jedzie najprawdopodobniej organizator, który go pogania jeszcze trochę, który go stymuluje gdzieś tam, żeby, żeby, żeby utrzymał to prowadzenie. No zawodnicy zaczęli naprawdę szybko i widać teraz i po Wolde, i po, po Sisay Lemie, że ta końcówka trasy no dała im ostro w kość, że, że cierpią teraz. No ale to jest normalne, w maratonie zazwyczaj na ostatnich kilometrach się cierpi. Jeżeli Sisay Lema wie o tym, że biegnie na rekord trasy, to on zrobi wszystko, co w jego mocy, żeby ten e, e, rekord e, jak gdyby wyśrubować, żeby pobiec jak najszybciej, no i żeby zrobić nowy rekord swój życiowy, a przypominam, dwie godziny trzy minuty trzydzieści sześć sekund. Jeżeli pobiegnie w granicach dwóch godzin i jednej minuty, no to naprawdę będzie spora poprawa tego zawodnika.
Ale wiesz co, liczymy na to, że on jeszcze będzie miał drugie tchnienie energii na ostatnim kilometrze, bo drugie tchnienie energii ma również aplikacja maratonu, która odpaliła.
Odpaliła? Brawo, no na szczęście.
Widzimy, że Bartek Staniak, Florian Pyszel biegną na złamanie dwóch dwudziestu, czyli na, na kolejny mocny wynik.
Super, biegną bardzo mocno. Kamil Karbowiak.
Wiemy, że Karbowiak biegnie na wynik w okolicach dwa czternaście, czyli wynik z poziomu, z poziomu kolegi Jastrzębskiego z Fukuoki sprzed kilku godzin.
Okej. Tak jest.
Zaraz postaramy się najnowsze informacje a propos pań, ale panie niestety dalej według aplikacji są na półmetku.
I to, to nas bardzo, bardzo interesuje. A okej. Ale może coś zaskoczy, mamy nadzieję. No strasznie się tu denerwujemy, bo chcielibyśmy wiedzieć, e, jak biegną nasze dziewczyny, bo przecież one walczą o, e, o słuchajcie, o, re, o pobicie rekordu Polski. E, do tej pory wszystko szło bardzo dobrze. Trzymamy bardzo mocno e, kciuki za nasze reprezentantki. No takiej grupy jeszcze nie było, żeby e, cztery dziewczyny biegły naprawdę tak mocno, tak równo.
Może się okazać, że pobije rekord Polski, stary, a i tak nie będzie obecną rekordzistą Polski.
Ty, ale wiesz co, ale by było ciekawie, jakby one się tu ścigały na końcówce, nie? We cztery na ten, to by było coś niesamowitego.
No. Tak, na poziom dwa dwadzieścia sześć myślę, że tu będzie tłum mocnych amatorów, także będzie miał je kto pociągnąć do mety.
Chciałbym to zobaczyć. Dokładnie. Prowadzić, dokładnie, dokładnie.
A Sisay Lemma ma już naprawdę ostatnie metry do mety. Za chwilę zacznie zbiegać już do, do ogrodów Turi, do długiego, kilkukilometrowego parku.
Tak. Godzina pięćdziesiąt dziewięć to jest minuta z haczykiem. siedemset metrów do mety zostało.
siedemset metrów. Niecałe dwa okrążenia stadionu.
Tak jest, siedemset metrów zostało Szykowi. Przypominam, zwycięzcy maratonu Orlen Warsaw Marathon z dwa tysiące trzynastego roku, wtedy z wynikiem dwa dziewięć. No a tutaj troszeczkę się zapewne poprawi o jakieś dziewięć minut, no może osiem minut swój, swój wynik z Warszawy.
Ale strasznie umiera.
Tak, tak, tak.
Strasznie umiera, zostało mu ponad pięćset metrów i już są dwie godziny, czyli bardzo mocno chyba ta początkowa część.
No wiesz co, tak, ja, ja tak, tak, i tak, wiesz co, tak jak, o i tutaj jest ten lekki zbieg i mamy go na tym, na tym niebieskim, słynnym dywanie, który prowadzi do mety. Za chwilę będziemy go widzieli na mecie. Bardzo dobry bieg, bardzo dobry wynik tego zawodnika. O, teraz troszkę z górki, więc odetchnie. Przez czterysta metrów zostało jedno okrążenie, czyli no Faktycznie padł gdzieś na końcu.
Tak, bardzo duże zwolnienie na ostatniej części.
Jeszcze dwa kilometry przed metą wydawało się, że, że będzie miał godzinę, jedną minutę. Eee,
Wiesz, jak to jest, bomba przychodzi znienacka, czasem dosłownie na dziesięć do piętnastu sekundach może cię złapać.
ale wiesz co, ale wiesz co, widać, że obydwóch zawodników poskładało e, i Wolde, i jego gdzieś na końcówce w tym samym czasie. Nieważne, wbiega w strefę mety, e, bohater.
Wbiega w strefę mety i będzie to rekord trasy na pewno.
Nie widzimy go tu jeszcze na tej końcówce, nie wiemy, jak ten dywan prowadzi daleko. Poczekaj chwilkę, ale myślę, że tak, przebiega teraz nad ulicą, więc już dobiega do nas, za chwilę będzie na mety.
Już go zaraz zobaczymy na żywo, wy zobaczycie w relacji, jeżeli oglądacie.
Sisay Lema. Sisay Lema, słuchajcie, bije, bije, będzie na styki, naprawdę, słuchajcie, emocjonujące, musi jeszcze przycisnąć, musi, czy da radę?
Ostatnie metry.
Tak, bije rekord trasy. Sisay Lema zwycięzcą i rekordzistą trasy we Walencji. No, super emocje, jestem ciekawy, jak następni zawodnicy na nie, ale cieszymy się, że zawodnik, który wygrywał kiedyś maraton w Polsce, e, przypominam, najszybszy do tej pory maraton w Polsce, Orlen Warsaw Marathon, maraton, który już nie istnieje, jak gdyby, e, dzisiaj wygrywa maraton w Walencji z doskonałym wynikiem, e, no i poprawia znacząco. Oj, coś niesamowitego, Candy chyba biega na metę drugi, tak? Czy ktoś tam się zmienił?
Eee.
Jeszcze ktoś dopadł. No słabo ro-, ro-, realizator nam pokazuje tych... O nie, co tam się dzieje? No my nie wiemy, no to kompletne zamieszanie.
Adaś Kszczot ostatnio tak pływał na łapce, więc podobnie wyglądał, ale e, to jest Sisay Lema.
<laughs> Okej. Nie, to jest Sisay Lema, dobrze, Sisay Lema, bo to tutaj mamy jakieś zmyłki. Generalnie telebim, na który oglądamy, Mutisu. Czyżby on był drugi?
Aleksander, Aleksander Mutiso, który w zeszłym roku był trzeci, teraz e, dobiega na drugim miejscu.
Czyli, czyli, jeżeli tak, to
Czyli tam musiała być straszna bomba.